Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme reče
Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Albo jak możesz mówić swemu bratu: pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, podczas gdy belka tkwi w twoim oku. Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo
Drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi,
sa
wspólnota ojców jezuitów w długiej historii przyciągała młodzieńców z różnych klas.
i
Byli w niej szlachcice i chłopcy ze zwykłego ludu, a we wspólnocie stają się jednym. I taki dzisiejszy święty Alojzy Gonzaga, którego wspomnienie obchodzimy,
prijestolju
był naśladowcą swego ojca na tronie królewskim, ale zdecydował się na to, by zostać jezuitą. Wbrew temu, iż oferowana mu była kariera jako żołnierza, zdecydował się poświęcić się ubogim, trędowatym. I jego rodzinny Włochy przy okazji czterystu, jego czterystu urodzin wydała znaczek pocztowy, na którym był święty Alojzy noszący na własnych barkach trędowatego. Zmarł w wieku trzydziestu lat. Człowiek, który go znał i
Bellarmino
starał się, by doprowadzić do jego beatyfikacji, to kardynał, który później również został świętym.
Chciałby został pochowany u nóg Alojzego, wierząc w jego świętość. Święty Alojzy to święty patron młodzieży, który uczy ich, że z łaską Bożą i poprzez wytrwałą pracę mogą osiągnąć swoje cele.
Svetac
Kim jest święty? Święty to człowiek, który powstaje. Święty to człowiek, który daje świadectwo o dziełach Boga. To ci, którzy służą zbawieniu. Na nasze pytania, kim są święci, Jezus udziela odpowiedzi. Święci to ubodzy duchem. Oni dają, nie przyjmują. Oni są miłosierni, cisi, bo pokonali pychę. Święci to ludzie o czystym sercu, czystej myśli i czystym spojrzeniu. To ludzie, którzy cierpią, płaczą, ale ich nadzieja jest pełna pewności, iż Bóg ich nie porzuci. Święci to ludzie pokoju. Swój pokój odnaleźli w tym zdaniu. Jedynie w Bogu jest pokój, duszo moja. Osoba, która stoi na szczycie świętych, to błogosławiona Dziewica Maryja, a święty Ignacy z Antiochii nazywa ją Matką Zbawienia, a obrazy z katakumb przedstawiają ją jako tą, która zasiada na tronie. Uciekamy się pod Twoją obronę, to jedna z najstarszych modlitw, w której nędzny człowiek woła do czystej, błogosławionej dziewicy, aby chroniła go przed wszystkimi trudnościami. Wypowiadając słowa Święta Maryjo, Matko Boża, nie ujmujemy świętości jej Synowi, lecz widzimy tu obraz Jezusa Chrystusa. Kto zarzuca nam, że Maryję wywyższamy do boskości, zaprzecza boskości Jezusa i nie wie, czym jest boskość, jak mówi kardynał Newman. Błogosławiona Dziewica Maryja jest osobą, która promieniuje Bogiem, przyjęła zbawienie i wszystkim chce go dać. I tu w Bijakowici, w Medjugorju, objawiła się z Jezusem w ramionach, pragnąc raz jeszcze dać go te, temu światu. Ona jest świadoma, że jej syn nie należy tylko do niej, należy do innych, należy do wszystkich. Martin Heidegger napisał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku:
Svijeta.
To czas nocy świata, czas ubóstwa. Współczesny świat stał się na tyle ubogi, że nie potrafi rozpoznać braku Boga. I to jakże wielki brak. Wierzę, że właśnie to ubóstwo świata wymagało objawienia. Powróćmy do świętego Eliasza, proroka, do dziewiątego wieku przed Chrystusem. Już wtedy Izrael miał przymierze, prawo i liturgię. Eliasz nie musiał objawiać niczego nowego, lecz wiara osłabła. Należało oczyścić prawdziwą wiarę, ostrzec o wierności wobec prawa Bożego. Tak i Maryja, jako pośredniczka w stosunku do ludzi w tym czasie ubóstwa, przychodzi, aby przypomnieć nam o drogach i marginesach, które są przed nami. Niektórzy powiedzą, że objawienia i orędzia są nowej daty. Jednak tak nie jest. Matka Boża po raz pierwszy ukazała się świętemu Jakubowi w Hiszpanii, a Grzegorz Cudotwórca zmarł około dwieście siedemdziesiątego roku i mówi o ukazaniu, w którym Matka Boża umocniła biskupa w wierze przed święceniami. Objawienia Matki Bożej nie są skierowane tylko do jednostek widzących. Objawienia dane są Kościołowi, bez względu na to, że Kościół liczy na moc Boga. I tu w tym małym kraju pełnym bólu i tragedii, w kraju męczenników, podczas zmiany systemów politycznych, w czasie niszczenia sumień, jak ktoś powiedział, ukazuje się Matka Boża. Pamiętam, co było czterdzieści lat temu. Pamiętam tortury policji, truciznę, którą rozsypywali nieprzyjaciele Kościoła.
Ukazania su lažna, jer ne obvezuje na
Łatwiej było powiedzieć, że objawienia są fałszywe, bo nie zobowiązują do przemiany, a Matka Boża i wtedy, i dziś wymaga przemiany serca. Jednak ludzie rozumieli słowa Jezusa. Czytajcie znaki czasu i zdecydowali się na modlitwę, aby Bóg to dzieło wyprowadził na dobro. Święte dziedzictwo mego narodu przetrwało do dziś. Pokropię siebie, miejsce Oblekę się w ochronę świętego, aby coś, jeśli pochodzi od złego, odstąpiło. Tak też widzący wodą święconą, która była przygotowana poprzez połączenie wody święconej z błogosławioną solą, powiedzieli, pokrapiając Matkę Bożą, jeżeli jesteś od Boga, pozostań, jeśli nie, odejdź. Czynimy to również dziś, jeśli nie codziennie, to przynajmniej w soboty kropimy swoje domy wodą święconą. Gdy spotykają się ludzie, przedstawiają się między sobą i gdy zapytali, kim jest, Matka Boża odpowiedziała, jestem królową pokoju. I od tamtej pory do dziś przez Podbrdo i Kriżewac przewinęły się miliony ludzi, szukając swojej drogi, zmieniając swoje życie, lecząc przygnębienie, porzucając swoje lęki. Kiedy mówimy Królowa Pokoju, jak ktoś napisał, to znaczy Królowa Miłości w świecie nienawiści, Królowa Świętości w świecie grzechu, Królowa Przebaczenia w świecie zemsty, Królowa Piękna w świecie brzydoty, Królowa Spokoju w świecie pośpiechu, Królowa Nadziei i zaufania w świecie strachu i rozpaczy, Królowa Pocieszenia w świecie groźby, Królowa Macierzyństwa w świecie
Sestre.
macoch. Pokój, bracia i siostry, przynosi Maryja w Chrystusie. Każda matka oprócz miłości ma swoje żądania. Takiej Królowa Pokoju ma swoje orędzia i wymagania. Wszystkie jej orędzia poprzez swoją wewnętrzną treść są mową matki do dzieci. Orędzie to również przesłanie do życia. Wymagania Matki Bożej są pragnieniem nawrócenia, a nawrócenie to życie w inny sposób niż żyje ten świat. My nie widzimy we wszystkim zła, ale zło jest oczywiście obecne i niebezpieczne. Pułapka złego tkwi właśnie w tym, że zło chcemy ogłosić czymś normalnym na świecie. Ze świadomości człowieka chce się wyrzucić grzech. Maryja wzywa nas, abyśmy trwali w komunii z Jezusem, szukali Jego oblicza, jak mówi prorok Ozeasz, abyśmy zwrócili się do Boga. Maryja pragnie, abyśmy się nawrócili. Maryja wie, że grzech jest zawsze przeciwko Bogu, a grzech i kara Wzrastają na tym samym drzewie, jak powiedzieli mądrzy. Nawrócenie to przemiana postawy życiowej i stanu, w jakim się znajduję. Gdybym ja się zmienił, zmieniłby się cały świat. Natura matki, drodzy bracia i siostry, nie pozwala, aby zrezygnowała ze swoich dzieci. Matka najwięcej czasu spędza przy chorym dziecku. Poświęca mu najwięcej czasu. Dlatego jej objawienia tu i na świecie zmierzają ku temu samemu pragnieniu, aby nam pomogła, zrozumiała i uzdrowiła. Zwracają się do niej chorzy i odnajdują pomoc. Zwracają się do niej ubodzy i żebracy i odnajdują pomoc. Zwracają się do niej rozczarowani, zasmuceni, skłóceni. Ci, którzy trwają w wojnie i odnajdują pomoc. Jej orędzie, abyśmy pościli i czynili dobre uczynki, mówi, abyśmy byli szczęśliwi. Drodzy przyjaciele Medjugorja, drodzy przyjaciele naszej drogi Matki Bożej,
Kazania
wypełniło się czterdzieści lat od objawień Matki Bożej. Przebieram wszystkie te wydarzenia i ludzi, którzy tu mieszkali, pracowali, modlili się. Niektórych nie ma już pośród nas, ale pozostawili ślad wiary i miłości do Boga, Maryi Koś- Matki Kościoła. Wszystkim dziękuję, jestem im wdzięczny. Życzę im siły do życia, a zmarłym pokoju wiecznego i nagrody Boga. Och, jak wiele łez spłynęło z Podbrdo i góry Kriżewac, tak wiele wypisanych i nienapisanych podziękowań i próśb. Matko Boża, dziękuję Ci, pomóż mi, wysłuchaj mnie. Tak wiele tajemnic wypowiedzianych, pozostawionych na Podbrdo, tak wiele intencji, wezwań. Każda tajemnica ma swoją mękę. Gdyby te kamienie mogły mówić, jaka byłaby to opowieść? Jakże samo słońce medjugorskie i hercegowińskie wysuszyło naszych łez. Kamienie na Podbrdo szeptały: bądźcie święci, jak święty jest Pan. Bądźcie wierni, jak wierny jest Pan. Bądźcie doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec w niebie.
godina.
Czterdzieści lat Medjugorja.
W naszym pojmowaniu czasu to wiele, a mało w czasie Bożym. Liczba czterdzieści to symbol czasu, próby i udoskonalania. Izraelici błądzili przez pustynię przez czterdzieści lat. Tak długo byli zniewoleni przez Filistejców. Mojżesz pozostał na górze przez czterdzieści dni. Deszcz podczas potopu padał przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Jezus przebywał na pustyni przez czterdzieści dni, gdzie szatan go kusił. czterdzieści to symbol walczącego Kościoła. Kościoła na drodze próby doczesnej. Wszystko, co przeżył naród wybrany w historii, to Medjugorje przeżyło w ciągu swoich czterdziestu lat. Medjugorje to nie siła w Kościele, lecz siła Kościoła. Nie szukaliśmy lobbystów i siły tego świata. Chcieliśmy tu zachować Kościół i wiarę. I dziś niektórzy mówią, że Kościół jest zdegradowany, a zdegradowany oznacza obniżanie jakiejś cechy i wartości. Kościół nie może obniżyć swojej wartości. Kościół jest jeden, święty, powszechny i apostolski i bramy piekielne go nie przemogą. Ale jeśli jednostki myślą, że Kościół musi spodobać się temu światu, są w błędzie. W Kościele jest czterysta piętnaście tysięcy kapłanów, czterysta piętnaście tysięcy bohaterów, którzy pragną zachować ten Kościół, który Chrystus na Kalwarii powierzył Maryi. Błogosławioną Dziewicę Maryję nazywamy Gwiazdą Zaranną, a Gwiazda Zaranna pojawia się przed świtem i nowym dniem. Kiedy Maryja przyjęła to, by być matką Syna Bożego, nadszedł nowy dzień. I poprzez jej przyjście tutaj nadszedł nowy poranek. Drogi bracie, droga siostro, dziś wieczorem przybyłeś z miłości lub potrzeby do Medjugorja, aby odnaleźć swoją drogę, by odnaleźć siebie. Być może życie poddało cię próbie braku pracy, choroby, niewdzięczności w rodzinie, osobistych tragedii, choroby, śmierci, strachu. Być może w głowie pojawia się tysiące pytań, wątpliwości. Być może szukasz odpowiedzi właśnie tutaj, a ja jestem pewien i wierzę, że tu ją odnajdziesz. Mówią, że to smutne zaczynać tak często, ale pocieszającym jest to, że możemy tak często zaczynać.
Przed nami jest nowy dzień. Zacznijmy życie od początku w łasce Bożej.
Dragi hodočasnici, svako hodočašće
Drodzy pielgrzymi, każda pielgrzymka to podróż do miejsca, które zostało uświęcone przez okazanie boskości.
božanstva dodirnula Bogorodica.
To miejsce nawiedziła dziewica i każda podróż w takie miejsce wiązane jest z oczyszczeniem, co mówi, że jesteśmy tu w atmosferze duchowej, w której szukamy Boga.
Pronaći ćemo ga u ispovijedi,
Odnajdziemy, odnajdziemy Go w spowiedzi, Komunii Świętej, modlitwie, decyzji, że zmienimy życie.
svjetska atrakcija,
Medjugorje nie jest atrakcją światową, jaką kocha świat, lecz jest żywym źródłem zdrowej wody.
već živo ovoga već o čistoći Gospine haljine.
Nie mówię tu o czystości szat Matki Bożej.
Već
Nie bądźmy zmęczeni, lecz z nową siłą i wolą budujmy i strzeżmy swoje rodziny, swój kościół, swój naród. Bóg żyje.
Bog je naša sigurnost.
Bóg jest naszą pewnością.
Marija je
Błogosławiona Dziewica Maryja jest naszą matką.
svijetu beznađa
W świecie beznadziei jest wiele nadziei, że Bóg nie zostawi nas w naszych potrzebach.
Bog neće kao kršćani
Jednakże jako chrześcijanie mamy obowiązek, aby dawać świadectwo o tym, że Bóg żyje.
da je Bog živ. Evo službenik
Gdyby Maryja nie powiedziała, oto ja, służebnica Pańska, nigdy nie byłoby Bożego Narodzenia.
riječ pristanka
Dlatego niech słowo jej zgody, zgody na plan Boży było zawsze w naszym sercu. I na zakończenie, w imieniu moim i waszym, odmawiam modlitwę świętego Bernarda. O wspomnij,
kako se još nikad nije čulo
dziewico, że nigdy jeszcze nie słyszano, że kogoś opuściłaś, kto oddał się w twoją opiekę, prosząc cię o pomoc. Ja również, dziewico, uciekam się do ciebie, przychodzę do ciebie, stoję przed tobą ja, grzesznik, i wzdycham.
Majko,
Matko, nie gardź moimi słowy, lecz łaskawie je przyjmij i wysłuchaj. Amen.